Dziś chcę z wami porozmawiać o czymś, co dotyka sedna naszych serc, o potrzebie dostatku i nadziei w naszym życiu. Wiemy, że Jezus powiedział w Ewangelii według święta Mateusza: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Te słowa nie są pustą obietnicą, ale głębokim przypomnieniem, że Bóg słyszy nasze prośby i zna nasze potrzeby, zanim jeszcze wypowiemy je na głos. Apostoł Paweł w liście do Filipian zapewnia nas: Bóg mój według swego bogactwa w chwale zaspokoi wszystkie wasze potrzeby w Chrystusie Jezusie. Kiedy czujemy się przytłoczeni brakiem, niepewnością jutrzejszego dnia, właśnie wtedy jesteśmy wzywani do zwrócenia się ku Niemu z ufnością. Dobry Boże, przychodzę dziś przed Twoje oblicze z sercem otwartym i pełnym wiary. Wiem, że Ty jesteś źródłem wszelkiego dobra, że z Twojej ręki pochodzi każde błogosławieństwo. Proszę Cię o dostatek, nie z chciwości, ale z potrzeby, abym mógł godnie żyć i służyć Tobie oraz bliźnim. Ty znasz moje troski, widzisz moje zmagania, rozumiesz ciężar, który noszę w sercu. Dlatego z pokorą proszę, napełnij moje życie swoim błogosławieństwem, otwórz przede mną drzwi, o których istnieniu nawet nie wiem, i daj mi odwagę, by przez nie przejść. W Psalmie trzydzieści siedem czytamy: Powierz Panu swoją drogę i zaufaj Mu, a On sam będzie działał. Te słowa są fundamentem, na którym możemy budować naszą modlitwę o dostatek i nadzieję. Nie chodzi tutaj o bogactwo materialne samo w sobie, ale o bezpieczeństwo, spokój i możliwość dzielenia się z innymi tym, co otrzymaliśmy. Kiedy powierzamy Bogu nasze drogi, przestajemy polegać tylko na własnych siłach i zaczynamy dostrzegać Jego prowadzenie w naszym życiu. To tak, jakbyśmy szli w ciemności z latarnią, światło nie oświetla całej drogi naraz, ale każdy kolejny krok staje się widoczny i pewny. Panie, proszę Cię o nadzieję, która nie gaśnie nawet w najtrudniejszych chwilach. Nadzieję, która jest jak kotwica dla mojej duszy, jak przypomina nas list do Hebrajczyków. Kiedy wszystko wokół mnie wydaje się niepewne, kiedy przyszłość budzi lęk, pozwól mi pamiętać, że Ty jesteś moją skałą i moim wybawicielem. Ty, który żywisz ptaki niebieskie i przyodziewasz polne lilie, z pewnością nie zapomnisz o mnie, swoim dziecku. Proszę, umocnij moją wiarę, abym w każdej sytuacji potrafił zobaczyć Twoje działanie i Twoją miłość. Ewangelia przypomina nam o znaczeniu wiary wielkości ziarnka gorczycy, nawet ta mała wiara może przenosić góry. Kiedy modlimy się o dostatek, nie musimy posiadać doskonałej, niewzruszonej wiary. Wystarczy szczera intencja i otwarte serce. Bóg nie wymaga od nas, byśmy byli doskonali, ale byśmy byli szczerzy. On zna nasze słabości, widzi nasze zmagania i właśnie w naszej kruchości objawia swoją moc. Dlatego możemy przyjść do Niego takimi, jakimi jesteśmy, zmęczonymi, przestraszonymi, niepewnymi i prosić o Jego wsparcie. Boże, dziękuję Ci za każdy dzień, który mi dajesz. Dziękuję za każdy posiłek na moim stole, za dach nad głową, za ludzi, którzy mnie otaczają.
Naucz mnie dostrzegać Twoje błogosławieństwa nawet w najmniejszych rzeczach, bo wiem, że wdzięczne serce przyciąga jeszcze więcej łask. Proszę Cię, prowadź moje kroki, oświecaj mój umysł w podejmowaniu decyzji i daj mi mądrość, abym potrafił rozpoznać okazje, które przede mną stawiasz. Niech moja praca będzie błogosławiona, niech moje wysiłki przynoszą owoce, a każde przedsięwzięcie, które podejmuję, będzie zgodne z Twoją wolą. Pamiętajmy o słowach z Księgi Przysłów. Lepszy jest skromny dobytek ze czcią dla Pana, niż wielkie bogactwa z niepokojem. Prawdziwy dostatek nie mierzy się tylko tym, co posiadamy w portfelu czy na koncie bankowym. Prawdziwy dostatek to pokój serca, zdrowie, dobre relacje, poczucie sensu i celu życia. To wszystko, co naprawdę się liczy, kiedy przychodzimy do kresu naszych dni. Dlatego prosząc Boga o dostatek, prosimy Go również o to, co najważniejsze, o Jego obecność w naszym życiu, o Jego miłość, która wypełnia wszystkie puste przestrzenie naszego serca. Ojcze Niebieski, w tym momencie składam przed Tobą wszystkie moje potrzeby. Proszę o chleb powszedni dla mnie i mojej rodziny. Proszę o siły do pracy, o zdrowie, które pozwoli mi wypełniać moje obowiązki. Proszę o ochronę przed wszelkim złem i przed tymi, którzy mogliby chcieć mi zaszkodzić. Ale przede wszystkim proszę o Twoje królestwo, o życie w Twojej łasce, bo jak powiedział Jezus, szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Nadzieja, o którą prosimy, jest zakorzeniona w obietnicy zmartwychwstania. Wiemy, że nawet jeśli obecnie przechodzimy przez trudności, to nie są one końcem naszej historii. Święty Paweł napisał w liście do Rzymian: wiemy przecież, że wszystko współdziała ku dobremu tym, którzy miłują Boga. Nawet najtrudniejsze doświadczenia mogą stać się źródłem łaski, jeśli pozwolimy Bogu działać w naszym życiu. Czasami musimy przejść przez pustynię, by docenić ziemię obiecaną. Czasami musimy doświadczyć braku, by zrozumieć wartość tego, co otrzymamy. Panie, proszę Cię o cierpliwość w oczekiwaniu na Twoje odpowiedzi. Wiem, że Twój czas nie zawsze jest moim czasem, ale wierzę, że Ty wiesz najlepiej, kiedy i jak mnie błogosławić. Naucz mnie ufności, która nie wątpi nawet wtedy, gdy nie widzę jeszcze rezultatów swoich modlitw. Niech moja wiara będzie silniejsza niż moje obawy, a moja nadzieja jaśniejsza niż jakiekolwiek ciemności, które mogą mnie otaczać. Daj mi łaskę wytrwałości, abym nie poddawał się w obliczu trudności, ale zawsze pamiętał, że Ty jesteś ze mną. Kiedy czytamy o Abrahamie, ojcu naszej wiary, widzimy człowieka, który uwierzył Bogu wbrew wszelkiej nadziei.
Uwierzył w obietnicę, która wydawała się niemożliwa. I właśnie ta wiara została mu poczytana za sprawiedliwość. My również jesteśmy wezwani do takiej wiary, do wiary, która ufnie przyjmuje Boże obietnice, nawet gdy wszystko wokół mówi coś przeciwnego. Nasze modlitwy o dostatek i nadzieję nie są oznaką słabości, ale wyrazem naszej głębokiej relacji z Bogiem, który jest naszym Ojcem i opiekunem. Boże pełen miłosierdzia, wylej swoją obfitość na moje życie. Niech Twoje błogosławieństwo spocznie na każdej dziedzinie mojego życia, na mojej rodzinie, pracy, zdrowiu, relacjach i wszystkim, co podejmuję. Proszę również o dar szczodrości, abym potrafił dzielić się tym, co otrzymam, z tymi, którzy potrzebują pomocy. Naucz mnie, że prawdziwe bogactwo polega na dawaniu, nie tylko na braniu. Niech będę narzędziem Twojej łaski dla innych, niech przez moje dłonie Twoja miłość dotrze do potrzebujących. W każdym momencie naszego życia możemy zwrócić się do Boga z naszymi potrzebami. On nie jest dalekim Bogiem, który nie interesuje się naszymi sprawami. On jest Ojcem, który kocha każde swoje dziecko i pragnie dla niego najlepszego. Jego serce raduje się, gdy przychodzimy do Niego z ufnością. Psalm trzydzieści cztery zapewnia nas: przyjdźcie do Niego, a zajaśnieją wasze twarze, nie okryje was zawstydzenie. Nie musimy obawiać się prosić Go o pomoc, nie musimy czuć się zawstydzeni naszymi potrzebami. On wie, czego nam potrzeba i czeka, aż otworzymy nasze serca. Panie Jezu, Ty powiedziałeś, że przyszedłeś, abyśmy mieli życie i mieli je w obfitości. Wierzę w Twoje słowa i proszę, abyś wypełnił tę obietnicę w moim życiu. Niech życie, które mi dajesz, będzie pełne sensu, radości i spełnienia. Niech każdy dzień będzie okazją do doświadczenia Twojej dobroci i miłości. Usuń z mojego serca wszelki lęk o przyszłość i zastąp go głębokim przekonaniem, że Ty się mną troszczysz i nigdy mnie nie opuścisz. Proszę wszystkich, którzy słuchają tych słów, byście wzmocnili tę modlitwę swoim amen w komentarzach. Niech nasze wspólne wołanie do Boga będzie jak kadzidło wznoszące się przed Jego tron. Kiedy modlimy się razem, nasza wiara staje się silniejsza, a nadzieja jaśniejsza. Niech te słowa będą nie tylko moją modlitwą, ale modlitwą każdego, kto potrzebuje dostatku i nadziei w swoim życiu. Bóg nie obiecał nam życia bez trudności, ale obiecał, że będzie z nami w każdej sytuacji. On jest naszą siłą, gdy czujemy się słabi, naszym światłem, gdy otacza nas ciemność, naszą nadzieją, gdy wszystko wydaje się stracone. W Jego obecności znajdujemy pokój, który przewyższa wszelkie rozumienie. Ten pokój nie zależy od zewnętrznych okoliczności, ale wypływa z głębokiego przekonania, że jesteśmy w rękach tego, który nas kocha nieskończoną miłością. Niech każdy z nas wyjdzie z tego momentu z odnowionym duchem, z sercem pełnym wiary i nadziei. Niech wiedza o tym, że Bóg słyszy nasze modlitwy, da nam siłę do stawiania czoła każdemu wyzwaniu. Niech ta modlitwa będzie początkiem nowego rozdziału w naszym życiu, rozdziału naznaczonego Bożym błogosławieństwem i obfitością.
Pamiętajmy, że w każdej chwili możemy wrócić do tych słów, możemy powtórzyć tę modlitwę i zawsze znajdziemy w niej pociechę i wsparcie. Moja pomoc pochodzi od Pana, który stworzył niebo i ziemię. Nie dozwoli On, by twoja noga zachwiała się, nie zaśnie ten, który cię strzeże. Psalm sto dwudziesty pierwszy.